Co to jest? Przecież to jest walentynka.
O, a co teraz macie z angielskiego?
Nie, mamo, wiesz co? Nie, dzisiaj nie było angielskiego. No.
O, to jakaś walentynka.
Jejku, to przecież jest dla mnie walentynka. Mamo, mamo, masz może numer do rodziców Piotrka?
Kiedy Monika oglądała telewizję, poszłam do jej pokoju.
To jakieś dziwne. Ojejku, ale dzisiaj był trudny dzień w tej szkole. Po prostu tyle było tych lekcji, tyle tej nauki. I jeszcze pani nam tak dużo zadała. No ojeju, muszę od razu odrobić te lekcje, żeby potem nie mieć zaległości. Jest polskiego. Chwilka, chwilka, co było w zeszycie? A no tak, przecież pani nam kazała zrobić opis o tej osobie, którą się najbardziej lubi w szkole. I jeszcze z matematyki trzeba było zrobić zadanie. No, jest z angielskiego, jest jeszcze praca domowa. Ile tego? Dobra, może zacznę od angielskiego. Chwilka, chwilka. A, pani kazała zrobić zadanie na stronie 48. Tutaj jest... A to co? Jejku, co to jest? Przecież to jest walentynka. I tu jest jakiś napis dla Moniki. Jejku, to przecież jest dla mnie walentynka. Tylko skąd ona się wzięła tutaj w książce do angielskiego? To jakieś dziwne. Przecież ja nie widziałam, żeby ktoś wkładał tą walentynkę do mojej książki. Ale od kogo może ona być? To jest dla mnie wielka zagadka. A może zadzwonię do Olki? To może ona widziała, jak ktoś mi wkłada tą walentynkę do książki. Ona siedzi koło mnie. Cześć, Olka. Słuchaj, mam do ciebie taką sprawę. No bo ja chcę robić lekcję, otwieram książkę do angielskiego, a tam walentynka z napisem dla Moniki. Czy to nie ty ją włożyłaś? Nie? Na pewno nie ty? No przecież się kolegujemy. No powiedz prawdę. Naprawdę nie? Jejku, to od kogo ona może być? A nie widziałaś? Może ktoś podchodził do naszej ławki? Może ktoś mi to włożył? Nie, a no tak Hania podchodziła, no ale to wtedy my byłyśmy, to ona by nie włożyła, tak. No dobra, no wiesz co, to jest dla mnie wielka zagadka teraz, no od kogo to może być? No dobra, no spróbuję się od kogoś innego dowiedzieć. No dobra, no to pa, pa, na razie trzymaj się.
Wiem! Przecież ja dzisiaj na lekcji wychodziłam do toalety i Julka przecież siedzi w ostatniej ławce. Tak, ona to musiała wszystko widzieć. Szybko dzwonię do niej. Hej Julka, wiesz co? No bo ty siedzisz w szkole w ostatniej ławce, co nie? No i jak ja wyszłam do toalety, no bo ja wtedy z Olką wyszłam, to czy może ktoś nie podchodził mi do ławki i nie wsadzał czegoś do książki? Nie widziałaś? Jejku, no bo wiesz co? Ja dzisiaj chcę odrobić pracę domową z angielskiego, no a tam otwieram, a tam jakaś walentynka jest i z napisem dla Moniki. No ja też nie wiem, od kogo to jest. No. Mówisz, że nic nie widziałeś, nikt mi nie podchodził. No rozumiem, no okej, no. Julka też nie widziała nikogo. Chyba mama idzie. Dobra, schowam tą walentynkę, żeby ona nie widziała.
Cześć, Monisia. Co tam w szkole dzisiaj było?
No nic, mamo, wiesz co, było bardzo dużo lekcji, no i mam dużo zadane.
O, a co teraz macie z angielskiego?
Nie, mamo, wiesz co, nie, dzisiaj nie było angielskiego, no bo coś tam pani zachorowała i coś się stało. Wiesz co, trzeba było napisać z polskiego opis osoby, której się najbardziej lubi w szkole. Wiesz, mamo, no bo zbliżają się walentynki.
No tak, walentynki to bardzo fajne święto, to przecież dzień zakochanych, prawda?
No tak, zakochanych.
No niekoniecznie zakochanych, Monisiu, bo można dostać walentynkę od osoby, która cię na przykład bardzo lubi. Można dostać od koleżanki, od kolegi.
Podsunęłaś mi, mamo, pomysł.
Pomysł? Ale jaki pomysł? W związku z czym?
A nie, nic takiego. Nie, tak sobie tylko głośno myślę.
Dobra, Monisiu, to napisz ten opis, a ja ci potem go sprawdzę, dobrze?
No dobrze.
No, to papa, na razie.
Pa. Ojejku, a może ta walentynka jest od Piotrka? No przecież my się bardzo lubimy, a mama powiedziała, no, że może być od tej osoby, która cię bardzo lubi. No ja bardzo lubię Piotrka, ale czy to może być walentynka od niego? No może bym zadzwoniła się zapytała, no ale nie mam numeru do niego. Ale zaraz, może mama ma numer do rodziców Piotrka? Mamo, mamo, masz może numer do rodziców Piotrka?
Nie, Monika, do rodziców Piotrka nie mam numeru telefonu.
Oho, ale szkoda. No ale dobra, jutro w szkole się wszystkiego dowiem, wszystkich wypytam.
Monika, to ty? Wróciłaś już ze szkoły?
No to ja, mamo, to ja już wróciłam.
A co taka smutna jesteś? Coś się stało w szkole?
No właściwie to nic się nie stało. No ale taki trochę mam problem od wczoraj.
No a jaki problem? Co się stało?
Mamo, zaraz ci coś pokażę. Zobacz, to wczoraj znalazłam w książce od angielskiego.
O, to jakaś walentynka. Ale czekaj, ja znam skądś te literki.
O-o.
Mamo, ja od wczoraj próbuję się dowiedzieć, od kogo ta walentynka. No i przepytałam całą moją klasę, ale nikt nic o tym nie wie.
To bardzo dziwne.
Muszę coś wam powiedzieć.
A co takiego, Agatko?
Opowiem wam pewną historię. Dowiedziałam się, że za kilka dni będą walentynki. Chciałam zrobić Monice niespodziankę i potrzebowałam do tego czerwonego kartonu. Wycięłam z niego wielkie serce. Nie umiem jeszcze pisać, dlatego poprosiłam mamę, żeby wycięła mi literki z gazety. Później te literki przykleiłam na serduszko. Kiedy Monika oglądała telewizję, poszłam do jej pokoju. Walentynkę włożyłam do książki, a książkę spakowałam do plecaka. Potem Monika poszła do szkoły. A resztę tej historii już znacie.
To wspaniała niespodzianka! Bardzo się cieszę, że ta walentynka jest od ciebie.
Dawajcie walentynkowe łapki w górę!
Odwiedzajcie nas na Instagramie.
Na Facebooku.
I nie zapomnijcie, że jesteśmy też na HypeMe. Tam kręcimy filmiki specjalnie na wasze zamówienie.
Subskrybujcie nasz kanał koniecznie z dzwoneczkiem. Do zobaczenia. Pa, papki!
Pa, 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 pa.
No właściwie to nic.
<laughs> Zaraz się stanie. No weź ten szalik.
Dobra, wiem.
Co się stało?
Pozdrawiamy Julitkę Bartyzel. Pozdrawiamy Amelię Kowalską. Dzięki za rysunek.
Pozdrawiamy wszystkich naszych kochanych widzów! Zostańcie z nami, klikajcie w filmy, które teraz widzicie na ekranie.